Fa, mi, re, do, fa, mi, re, do.
Nazywam się Mateusz Czyż i mam przywilej prowadzić zespół już od półtorej roku. Pomysł na płytę pojawił się podczas zeszłorocznego tygodnia ewangelizacyjnego w Dzięgielowie. Ksiądz Grzegorz powiedział, że i myślę, my, każdy z nas tak samo to zauważał, że jest jakieś zapotrzebowanie, że ludzie chcieliby usłyszeć nasze utwory na płycie. Początkowo myśleliśmy, że uda nam się zrobić to trochę szybciej, jednak chcieliśmy to zrobić całkowicie profesjonalnie, co zajęło nam prawie rok przygotowań. I w kwietniu udało nam się zagrać dwa koncerty. Myślę, że jest to takie fajne też uwieńczenie tych piętnastu lat, bo od dwutysięcznego roku we wrześniu będzie właśnie piętnaście lat, kiedy możemy wspólnie grać.
Ty, Panie, znasz już całe zdanie, znasz mnie.
Na płycie znajduje się trzynaście utworów. Dużo z nich to są nasze autorskie kompozycje. Część z, z tych utworów to są pieśni, które śpiewaliśmy od lat w trochę bardziej odświeżonych aranżacjach, przy których pomogli nam między innymi Mateusz Walach, Adam Kosewski, Tomasz Grajcar, a częściowo jest to też jakaś, to są jakieś nasze pomysły.
Niewyczerpane są łaski Twoje, Panie, niewyczerpany zdrój miłości Twej.
Można powiedzieć, że to jest takie zwieńczenie całych piętnastu lat, czyli o, kiedyś liczyliśmy to i przez zespół przewinęło się ponad sto osób. Gdybyśmy jeszcze do tego wszystkich technicznych mieli dodać, to, to naprawdę robi się spora gromadka, ale w samym nagraniu wzięło udział sześcioro instrumentalistów, dwanaścioro chórzystów i kilka osób obsługi technicznej.
Wejdź do Pańskich bram z sercem pełnym wdzięczności. Przyjdź do Pana z pieśnią chwały.
Myślę, że to był czas wielkiej próby dla nas i dla naszego zespołu, z której wyszliśmy, myślę, obronną ręką. Amadeusz Bujok. Niesamowicie dużo czasu poświęciliśmy na, na pracę nad tą płytą. Przede wszystkim chciałbym tu y, też docenić ludzi i wkład, wkład w tą płytę i mnóstwo poświęconego czasu. I to nie są tylko osoby oczywiście, które wykonywały tą płytę, ale także zaplecze, które mieliśmy, osoby, które były odpowiedzialne za obsługę techniczną, za montaż, za nagłośnienie.
Głośno raduj się, od zbawienia naszą skałą. Pan nasz dobry jest, Jego łaska trwać będzie na wieki. Pan nasz dobry jest, Jego łaska na wieki trwa. Pan nasz dobry.
Jan Kufel. W zespole zajmuję się grą na perkusji i robię to od dwa tysiące ósmego roku. Zespół C M E to dość specyficzny twór, a to dlatego, ponieważ składa się w stu procentach z wolontariuszy, którzy na co dzień nie zajmują się ani grą na instrumentach, ani śpiewem. Jednak jeśli to tylko możliwe, deklarują swoją chęć do służby, czy to przez muzykowanie, czy przez śpiew, ale finalnie sprowadza się to do jednego, czyli chwalenia Pana Boga. Dla mnie zespół jest taką odskocznią od codzienności. W zespole mogę spełniać się muzycznie, co jest bardzo fajne, ale jeszcze lepszą rzeczą jest to, że mogę tam budować relacje z bliskimi mi ludźmi, z którymi stoję w jednej drużynie po to, by wielbić Pana Boga.
Woda życia dotyka cię, zmienia twoje serce, pokrzepiając je. Choć nie zwlekaj, zostaw rzeki brzeg, odtąd w pełni ducha z Bogiem będziesz szedł.
Nazywam się Przemek Sztwiertnia, jestem klawiszowcem w zespole C M E od prawie samego początku. Przewinęło się dosyć dużo osób. Jeśli chodzi o muzyków, to właściwie z pierwszego składu, z początkowego, to zostałem tylko ja, ale myślę, że też uczyliśmy się bardzo dużo od siebie. Jeśli chodzi o prowadzenie i koncepcję zespołu, to też od dużego chóru, praktycznie takiego w stylu chóru kościelnego, też skład się zmieniał do troszkę mniejszego. Zmieniały się aranże, coraz więcej rzeczy było śpiewanych na trzy głosy, w przeciwieństwie do pierwszych takich właściwie unisonowo śpiewanych.
No i aranżacyjnie też coraz bardziej zaczęliśmy szukać jakichś naszych też pomysłów, nie tylko próbować naśladować jakieś zasłyszane kwestie gdzie indziej.
O jak to dobrze i miło, miło, miło. O jak to dobrze i miło, miło, miło. O jak to dobrze i miło, miło, miło.
No myślę, że było to dla nas duże wyzwanie, z, jedno, z jednej strony duża przygoda pracy też z profesjonalistami, jeśli chodzi o przygotowanie aranży, o ćwiczenie, o trochę inne myślenie o, o swojej roli w zespole. Z drugiej strony to też na pewno było rozwijające i dało nam też taką mobilizację do, do ćwiczenia, do przygotowywania się do pracy też takiej jakiejś indywidualnej. I myślę, że to był bardzo intensywny czas, chociaż też nakładał się u niektórych z nas z jakimiś innymi ważnymi sprawami, to, to było to naprawdę jako ciekawa przygoda.
Święty żar, niech w sercach płonie miłość Boża żyje w nas, uczy nas wiernymi Tobie, Panie nasz, daj moc świętymi być.
Bardzo fajnie.
Ciekawe doświadczenie.
Na pewno jest to przywilej, ale też i stres. Ale skoro Pan Bóg chce nas używać w taki sposób, to chcemy Mu tak służyć.
No to śpiewamy o Panu Bogu, o tym, jaki jest, co dla nas robi, też za co chcemy Mu oddawać chwałę. Myślę, że wszystko to, co mamy, posiadamy od Pana Boga i też właśnie śpiewając, chcemy Mu za to dziękować.
Ja odziedziczyłam tą piosenkę po Bożence i bardzo fajnie mi się śpiewało.
Pozdrawiamy przy okazji.
Pozdrawiamy serdecznie Bożenkę. Ania Czyż, sopran od trzech lat. Dla mnie jest to też taka wyjątkowa pieśń, bo, bo jest o prawdzie, która jest, jest najważniejsza i śpiewa się ją naprawdę niesamowicie i chciałabym, żeby też e, e, słuchając tego każdy miał, e, był przeświadczony o tym, że jedynie Pan Bóg jest, jest prawdą i, i Pan Jezus jest naszym wybawicielem i to jest najważniejsze w tym wszystkim, że możemy też o tym śpiewać i że to jest takie fajne też świadectwo.
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu.
Że swego Syna posłał z nieba Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winy wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Nazywam się Sara, śpiewam w zespole od dziesięciu lat, jestem chórzystką, altem. Utwór Znasz mnie, Panie powstał w dwa tysiące trzynastym roku podczas warsztatów zespołowych w Księżówce na podstawie Psalmu sto trzydziestego dziewiątego.
sto trzydziestego dziewiątego.
Kiedy myślę o słowach, przypominam sobie, dlaczego go właściwie zaczęliśmy pisać. Dlatego, że Psalm sto trzydziesty dziewiąty jest w ogóle bardzo ważny i mówi o, o tym, że Bóg zna nas i kocha nas bez względu na to, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. I o tym, że Jego łaska jest bezgraniczna i właściwie to jest chyba kwintesencja całego chrześcijaństwa.
Tak, ta piosenka może być też właśnie dobrym lekarstwem na niektóre kompleksy, ponieważ <laughs> mówi o tym, że Pan Bóg nas cudownie stworzył i to jest prawda, że po prostu każdy z nas jest wspaniale, cudownie stworzony, On nas, e, on nas ukształtował na swój obraz i to jest chyba najważniejsze po prostu. Nazywam się Edyta, śpiewam sopran.
Nawet jeśli uciec chcę, twoja ręka trzyma mnie. Ciemność też nie skryje mnie, bo dla Ciebie noc jak dzień. Badaj, Boże, doświadcz też, poznaj myśli serce me. Nie chcę już unikać Cię, być przy Tobie chcę.
Czadek. Jestem w zespole dwa lata. Gram na klawiszu o około dwóch lat. Kawałek Bóg jest naszą siłą. Pierwsza wersja tego kawałka była grana tylko na gitarze. Gitarach dwóch. Zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Miała super sens. Ta piosenka jest, jest świadectwem o tym, że wszystko, co mamy od Boga, jest, jest od Niego i jest też dla Niego.
Bo Bóg jest naszą siłą, potężny Bóg stoi za nami, budzi nasz zapał do walki, On odnosi zwycięstwo.
Modlitwa w ciszy jest to utwór napisany przez mojego brata Przemka, członka zespołu, i jego żonę Anię. Ania Iskrzycka, jestem w zespole piętnaście lat, jestem sopranem. Myślę, że tekst napisany przez Anię jest taki bardzo osobisty. Rzeczywiście w, w nadmiarze różnych obowiązków, różnych spraw, których y, każdy z nas ma bardzo dużo. Czasami trudno jest nam sobie poradzić z tym wszystkim, co, co jest przed nami. Że mamy <clears throat> właśnie bardzo dużo różnych myśli, czasami sami się nakręcamy, stresujemy różnymi rzeczami. I ta piosenka mówi o tym, że w takich sytuacjach najlepiej jest w ciszy odnaleźć Pana Boga, Jego wsparcie, Jego błogosławieństwo i Jego rozwiązania na wiele trudnych problemów.
W mej głowie milion różnych planów, myślami znów wyprzedzam czas, a w sercu troska goni troskę, czy uda się, czy radę dam. Ty wtedy mówisz mi o ciszy, że w niej się dziś zanurzyć mam, że mam zaufać wbrew zwątpieniu, a wtedy sam mi pokój dasz. W ciszy znajduję Ciebie, w ciszy słyszę Twój głos, w ciszy poznaję Ciebie, w ciszy zaufam Ci. W ciszy znajduję Ciebie, w ciszy słyszę Twój głos, w ciszy poznaję Ciebie, w ciszy zaufam Ci.
Jadźmi Rudzki, jestem altem od roku. Myślę, że ta piosenka jest wyjątkowa dla każdego z nas, bo mówi tak naprawdę o tym, o, o istocie tego, jak żyjemy, że bez Pana Boga, choćbyśmy mieli wszystko, czy byśmy byli bogaci, niezwykle piękni, mieli wspaniałych przyjaciół, to tak naprawdę bez Niego to, to bylibyśmy niczym.
Choćbym wszystko miał, lecz nie miał Pana, czyżby warto staczać życia bój? Gdzie me serce miałoby schronienie?
Gdzieżby szczęścia mogło znaleźć strój? Choćbym wszystko miał, lecz nie miał Pana, skąd bym siłę mógł do życia brać?
Przez wakacje i we wrześniu będziemy grali kilka koncertów, między innymi na X-Campie w Czechach, w Zabrzu podczas ewangelizacji przy udziale Kościoła Baptystycznego. Pod koniec września będziemy mieli przyjemność też zagrać na Ogólnopolskim Zjeździe Młodzieży Ewangelickiej, a później zobaczymy. Jesteśmy otwarci na to, żeby grać wszędzie, gdzie nas zaproszą. Komu byśmy polecili płytę? Jeżeli od dłuższego czasu nie słyszałeś naprawdę dobrej muzyki, to ta płyta jest właśnie dla ciebie. A jeżeli masz już wiele dobrych płyt, to ta jedna na pewno ubogaci jedynie twoją kolekcję dobrej muzyki.
Uderzą na miasto, zdobywają mur, tak liczne zastępy posłusznemu są. Uderzą na miasto, zdobywają mur, tak liczne zastępy posłusznemu są. To Pan wydaje swój głos przed wojskiem swym. To Pan wydaje swój głos przed wojskiem swym. Drużyno Syjonu, Syjonu, stań rzędem na mej górze świętej. Drużyno Syjonu, Syjonu, na górze mej stań. Drużyno Syjonu, Syjonu, stań rzędem na mej górze świętej. Drużyno Syjonu, Syjonu, na górze mej stań.